Jaką objętość gazowego chlorowodoru trzeba rozpuścić całkowicie w wodzie, aby uzyskać 1,5 decymetra sześciennego roztworu kwasu solnego w warunkach normalnych o stężeniu 1 mol na decymetr sześcienny? W tym zadaniu mamy obliczyć, jaką objętość gazowego chlorowodoru mamy dodać do wody, aby otrzymać 1,5 decymetra sześciennego roztworu o stężeniu molowym 1 mol na decymetr sześcienny. Wszystko przebiega w warunkach normalnych, jest to bardzo ważna informacja, o tym powiem za chwilkę. Skoro stężenie molowe wynosi 1 mol na decymetr sześcienny, oznacza to, że w jednym decymetrze sześciennym znajduje się 1 mol HCl. Natomiast mamy tutaj w naszym zadaniu 1,5 decymetra sześciennego, zatem będzie to analogicznie 1,5 mola HCl. Mamy zatem w naszym roztworze 1,5 mola substancji. Jeśli chcesz, możesz obliczyć również w ramach ćwiczeń dodatkowych masę molową HCl, natomiast w tym zadaniu nie jest to konieczne. Przypominam, masa molowa HCl jest to masa molowa wodoru plus masa molowa chloru, czyli 1 plus 35,5, czyli jest 36,5 grama na mol. Natomiast my tego obliczenia akurat nie musimy wykorzystywać, ponieważ możemy po prostu obliczyć objętość. Ponieważ w warunkach normalnych 1 mol każdego gazu, czyli również gazowego HCl, zajmuje 22,4 decymetra sześciennego, to skoro mamy 1,5 mola HCl, to zajmuje on x, a x będzie równe 1,5 mola HCl, czyli to, razy 22,4 decymetra sześciennego, czyli to, i to wszystko dzielimy przez 1 mol HCl. Ja tutaj skracam mole, tutaj nawet tego HCl nie potrzeba pisać, jest to zbędne. 1,5 razy 22,4, czyli to będzie 33,6, zostają nam decymetry sześcienne. Jest to nasza objętość tego gazu. Zatem jaką objętość gazowego chlorowodoru trzeba rozpuścić całkowicie w wodzie, aby uzyskać 1,5 decymetra sześciennego roztworu kwasu solnego w warunkach normalnych o stężeniu 1 mol na decymetr sześcienny? Odpowiedź jest to 33,6 decymetra sześciennego gazowego chlorowodoru.